No i elegancko, jesteśmy w Porto. Podróż pociągiem bardzo przyjemna, wygodnie, cicho, szybko chyba, raczej szybko. Także do polecenia. Widoczki bardzo fajne. Deszczową Lizbonę zostawiliśmy z tyłu, teraz przyjechaliśmy do Porto, jest piękne słońce, więc to była chyba dobra decyzja tu przyjechać. Zameldowanie o piętnastej, mamy jakieś cztery godzinki teraz, sobie pobuszujemy po mieście, pójdziemy może coś zjeść, kawkę koniecznie i zobaczymy, co Porto ma do zaoferowania. E, nasza, nasz pierwszy przystanek w Porto. Oczywiście po takiej podróży trzeba troszkę e, coś zjeść dobrego i tu mamy taką przekąskę, która nazywa się mm, Folar Trás-os-Montes. Pan zaraz to powie na przebitce. This is Folar.
This, this one is sweet, Folar. The most typical one is this one. This one is, is Folar de Trás-os-Montes. It's from Trás-os-Montes here in Portugal.
Aha.
Yeah, it's from, yeah. This is salty one. This one is, yeah, exactly.
And this is sweet one, this is salty one. Okay, perfect. Generalnie jest to typowa, typowa wielkanocna e, przekąska. E, I mamy tutaj jakiś bekonik, chorizo, szyneczkę w takim jakimś cieście jajecznym mocno. I jest też słodka, słodka wersja, którą e, ojciec chrzestny daje swojemu chrześnikowi tutaj tradycyjnie. A to jest wersja na słono, którą się przygotowuje typowo właśnie na Wielkanoc. Więc zobaczymy. Wygląda bardzo pysznie. Mm. Taka trochę su sucha babka, ale nie na słodko. Tylko takie ciasto jest właśnie jak babka, tylko wytra wytrawne, słone. Ale suchawe, ale bardzo spoko. Bardzo fajny klimat tego miejsca. Dużo lokalnych ludzi właśnie wpada, taka piekarenka, sympatyczna obsługa, taki gwar. Fajnie, fajnie. Trochę inny klimat niż Lizbona. Lizbona była troszkę taka bardziej na sztywno, a tutaj pierwsze starcie z Porto jest tak naprawdę lokalnie. Fajnie, fajnie. Podoba mi się.
Opuściliśmy tą fajną miejscówkę, ale skusiłem się jednak. Wziąłem to ciastko, które ojc-, ojcowie chrzestni kupują swoim chrześnikom. I ono jest o tyle ciekawe, że ma jajko ze skorupką w środku. I spytałem, jak to się je. Powiedzieli panowie, że, no, że tak jakby naokoło się tego je, później jajko. Nie wiem. Będziemy to rozkminiać później, bo wziąłem sobie na wynos. Gdzieś nad rzeczką może i zrobimy wielki unboxing tego dzieła portugalskiego cukiernictwa. No idziemy sobie na razie i tak, no, takie przemyślenia. Chorzów, Katowice, znajome widoczki. <laughs> Czuję się człowiek jak w domu w te święta. I tak sobie idziemy do kościoła świętego Ildefonsa, a po drodze mijamy Teatr Narodowy, proszę Państwa. Całkiem przystojny. A jakże Teatro Nacional São João. Przed nami kościół świętego Ildefonsa, bardzo ładny, wykafelkowany. Widać, że fachura robił te kafelki, natomiast jest niestety zamknięty, co jest trochę dziwne w sumie w niedzielę wielkanocną, no ale może coś tam przygotowują, jakąś grubszą bibę pod właśnie niedzielę i dlatego nie można wejść. Wrota zamknięte, ludzie się tylko przed, przed kościołem kłębią, no i tak sobie pooglądamy z zewnątrz tylko. No dobra, myślałem, że to Lizbona tylko taka jest w górę, ale Porto dużo nie odstaje. Damn. Śladami wykafelkowanych powierzchni trafiliśmy na dworzec w Porto. Sami zobaczcie. Dworzec São Bento. I faktycznie znowu majster się popisał, chociaż w niektórych miejscach przydałoby się małe odświeżonko tych kafelek, ale generalnie trzymają się całkiem nieźle. Chwilka chillery w takim przystojnym parku. Tutaj Palacio. Ale nie będziemy wchodzić do środka, bo chyba tak średnio warto. Natomiast za nami to, gdzie się udajemy teraz, czyli jakiś markecik. River Market. Tam może być ciekawie, zobaczymy, co nas tam spotka. No i niestety, zapowiadało się dobrze, ale lipa. Jest na górze jakaś knajpka, w sumie wygląda nieźle, więc jakbyście chcieli, wołowinka zwłaszcza wyglądała tak dość yy, yy, przekonująco, jak tak rzuciłem okiem komuś w talerz.
Ale oprócz tego nie ma nic. Myślałem, że tu będzie jakiś targ żywy, no ale też problem jest taki, że jest niedziela wielkanocna i dużo rzeczy jest zamkniętych. Już byliśmy w jednej bibliotece fajnej, zamknięta. E, kościoły zamknięte. No nie do końca przemyślane, przemyślane to było, żeby tu przyjeżdżać w niedzielę wielkanocną, bo ani obchodów za bardzo tutaj nie ma jakichś kozackich. W ogóle jestem <laughs> lekko rozczarowany Wielkanocą w tym kraju. Liczyłem, że będzie coś, wiecie, spektakularnego. No a niestety nie. Oprócz tego, że się słyszy gdzieniegdzie Buona Pasqua, to trochę wywalone mają w tą Wielkanoc tutaj, tak jak, tak jak widzę, no. No i trudno. O Porto dwa słowa, na razie wrażenie, no przy Lizbonie trochę blado, że tak powiem, wypada. I jeśli chodzi o, o klimat, jest trochę też rozkopane to miasto. Także generalnie jak będziecie odwiedzać oba miasta, to zacznijcie sobie od Porto, a później jedźcie do Lizbony, bo w ten sposób wrażenie będziecie mieli na pewno dużo lepsze niż my, którzy zrobiliśmy to po prostu na odwrót. Bo teraz troszkę tak nas to, no, nie że rozczarowuje, no ale wrażenie nie jest jakieś szalone z Porto. Wiadomo, trzeba się jeszcze napić Porto i może wtedy, wtedy yy, dozna-, doznania się zwiększą. O, no a tutaj właśnie uliczka taka. No dobra, nad rzeczką może być ładniejsze to Porto. Jeszcze tam nie byliśmy, więc pewnie, pewnie nad rzeczką będzie ładniej. No, musieliśmy przebyć parę schodów, ale jesteśmy już pod katedrą Sé. Nazywa się dokładnie tak samo jak ta lizbońska i też polega na tym samym, że jest katedrą, czyli najważniejszym kościołem w okolicy. No i generalnie jest położona tak wysoko, fajnie, że jest dobra panoramka na wszystkie strony. Powiedziałbym, że taka se ta katedra.
No i co uważasz?
No, moim zdaniem, według mnie, kilka niedociągnięć jest.
Kilka niedociągnięć? A gdzie tu są dociągnięcia?
No, katedra faktycznie taka se, natomiast jako punkt widokowy dowozi w stu procentach.
Dobra, dzieje się, proszę Państwa. Odpakowujemy tego wariata. Tu w środku mieszka jajko z jakiegoś powodu. I to jest właśnie te, ten słodycz, który ojciec chrzestny daje swojemu chrześniakowi z jakiegoś powodu. Także próbujemy. No tu jest taka normalna drożdżówka. Z zewnątrz. Z jakiej paki w środku jest jajko? Nie wiem. Nie, nie wygląda na to, że ono jest jakieś, nie wiem, specjalnie marynowane. No nie wiem, jak kiedyś zostanę czymś chrzestnym, to raczej czegoś takiego nie zrobię. Na zdrowie. No dobra, nawet, nawet ładny ten most, muszę przyznać. Dobra, tak się chodzi po tym moście. Fajnie wygląda. Głównie z zewnątrz, no tutaj. Idziemy sobie, nic się nie dzieje, ludzie sobie chodzą. Tramwaje przyjeżdżają. E, widoczek jest spoko, no. Felipe dobrze mówi, nie wiem, czy było słychać, po dolnej kondygnacji pod nami jeżdżą sobie samochody. No, widoczek jest. Generalnie ta na, nadrzeczna część Porto zmienia trochę może perspektywę postrzegania tego miasta. No bo ta taka jakby miejska część, te uliczki i tak dalej, były średnio ciekawe. No ale tutaj trzeba przyznać, że te mosty, to stare miasto, pomarańczowe daszki, no robi to jakąś robotę. Nadal uważam wyższość Lizbony, ale tutaj na pewno sporo punktów e, dla Porto wpada. Zasadniczo Porto dzielimy na dwa porta. Pierwsze Porto nie przy rzece i to jest takie cztery na dziesięć i Porto przy rzece i przy rzece jest takie mocne osiem i pół jak dla mnie. Filip daje dziewięć, no ale on jest jeszcze młody. Piękny zachodzik za nami, a kiedy słońce zachodzi, głód wschodzi. Rozpoczęliśmy misję poszukiwania jakiejś dobrej knajpy z portugalskim jedzeniem. Porto, no i wiadomo, trzeba się napić Porto w Porto. Przyszliśmy e, spróbować pastel de bacalhau, czyli kulkę z dorsza z serem w środku. Spróbuję to tak rozerwać, żebyście zobaczyli, jak wygląda w środku. O właśnie, widzicie to? Płynne złoto. Do tego obowiązkowo kieliszek Porto. Bardzo fajne połączenie. Na pewno warto, będąc w Porto, zajrzeć tutaj, zwłaszcza że miejscówka jest naprawdę bardzo fajna. Pani tutaj coś tam śpiewa nam, organki są. I no, warto, warto przyjść i spróbować, bo bardzo ciekawe lokalne e, połączenie.
Ale e, zgodnie przyznajemy z Filipem, że e, z dwóch, z dwóch pasteli pastel de nata lepszy niż pastel de bacalhau. Baka, bacalhau, tak jest. Słodycze, słodycze lepiej im wychodzą tu w Portugalii. Wychodzi na to, że do knajpy musimy przejść na drugą stronę rzeki, żeby dopełnić nasz bridge experience, to w tą stronę przyszliśmy górą, a wrócimy sobie dołem. Słoneczko sobie zachodzi, idziemy sobie pod mostem i nadal misja jest aktualna, czyli szukamy jedzonka.
Verde. Seafood rice, okay? Usually we put the chorizo inside, okay? In the kitchen we never know if people are vegetarian or, or not, but it's typical to put inside to
Wracamy sobie na nasz nocleg. Bardzo przyjemny powrót, jeszcze rzut oka na, na most i na oczywiście całą tą rzeczkę, piękna okolica. Już jesteśmy dość daleko od centrum i tutaj cisza, spokój, nic się nie dzieje, nikt nie zaczepia, nikt nie podchodzi, nikt nie oferuje narkotyków co pięć minut jak w Lizbonie. <laughs> Nawet przechodziliśmy koło takich gości koło mostu i tak <laughs> już mieliśmy to samo w głowie z Filipem, że o, zaraz ktoś nas zapyta, ale nie, nie pytali, nie pytali, e, czy chcemy dragi, więc generalnie taki raczej pozytywie. Jest poczucie takiego bezpieczeństwa i chillery. Jakby ktoś się zastanawiał, czy jest bezpiecznie, to według naszych doświadczeń jak najbardziej. Ale przypominam, że jest niedziela wielkanocna, więc może męty i dealerzy też mają święta i nie wychodzą dzisiaj. To też może być powód, ale jeśli nie, no to raczej jest chillera, bezpiecznie. No i to będzie chyba zamknięcie dzisiejszego dnia, bo już nie będziemy dobijać kolejnych kieliszków Porto. Jutro wstajemy, jeszcze mamy dość wypakowany plan przed jazdą na lotnisko i powrotem do domku, bo to już będzie koniec przygody. Także koniec dnia trzeciego.